Razem z Maryją żyć w Kościele. To wasze nie tylko hasło, ale to treść nie tylko waszej pielgrzymki, ale waszego życia. I dlatego witając was bardzo gorąco i serdecznie, pragnę podziękować za wasze świadectwo. Tak bardzo potrzebne dzisiaj świadectwo, czytelne, jasne dla tych, którzy może wątpią albo poszukują. A to świadectwo też jest bardzo potrzebne tym, którzy są przeciwni Chrystusowej nauce. Mamy być w Chrystusowym Kościele, uczestniczyć w życiu Kościoła. Wydaje się właśnie to piękne świadectwo, że idziecie za Jezusem Chrystusem, idziecie do Matki, aby przedstawić jej zarówno dziękczynienie, jak i prośby. Dziękując za to świadectwo, pragnę również podziękować za to, że ten plac tutaj po raz kolejny staje się miejscem szczególnym, świętym, bo tu sprawowana jest Najświętsza Ofiara. Niech więc ten pobyt tutaj, ta Najświętsza Ofiara, ta wspólna modlitwa, a po niej ten wspólny posiłek doda wam sił i ochoty, aby tym odważniej kroczyć w kierunku Jasnej Góry i tam szukać pomocy i wsparcia dla siebie i swoich bliskich. Jak już zostało wspomniane, modlitwie przewodniczyć będzie ksiądz biskup Stanisław Salaterski. Bardzo serdecznie go witam. Witam niestrudzonego pielgrzyma, biskupa Edwarda. Księdzu biskupowi, jak widać, nic nie przeszkadza w pielgrzymce na Jasną Górę i dziękujemy, że takie świadectwo jest i dla nas, że w życiu pomimo wszystko trzeba iść do celu, do dobrego celu. Pragnę bardzo serdecznie powitać wszystkich kapłanów, tych, którzy już tu są kolejny raz i tych nowych. Zapamiętajcie, że to szczególne miejsce dla pielgrzymki rzeszowskiej i dlatego tu możecie przychodzić i przyjeżdżać, jeśli tylko Pan Bóg na to pozwoli. Bardzo serdecznie witam Was wszystkich, drodzy pielgrzymi. Jeszcze raz dziękuję za Wasze świadectwo i modlił się będę o siły i pomoc w pielgrzymowaniu, zarówno tym na Jasną Górę, jak i w Waszym życiu. Szczęść Boże.